Dzień dobry, koziorożce. Witam Was. E, to jest czytanie dla Was na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przyjrzyjmy się tym energiom, które tu do Was będą przychodzić w tym miesiącu. Zobaczmy, co tu dla Was Wszechświat szykuje. Zobaczmy najpierw karty wyroczni. O, już coś dla Was wyskakuje. Dobrze, bierzemy z tej samej gliny. Ok. Dobrowolne uwolnienie. Uh-huh. I z szamana. Księżyc. Dobra, zacznijmy od tej karty właśnie, od księżyca. <clears throat> Co ta karta chciałaby Wam ważnego zakomunikować? Otóż prosi Cię ta księżycowa energia o wyjście z cienia, z odosobnienia, żebyś wrócił do ludzi, żebyś wrócił, drogi koziorożcu, do życia, do światła, do duchowych potrzeb. Jesteś bardzo związany z racji swojego znaku zodiaku z ziemią, z pracą, z y, ciągłymi zajęciami takimi fizycznymi, tak, kreatywnymi. Ym, I tu jest prośba, abyś y, troszeczkę wrócił do duchowości, do, do swojej intuicji, do swoich marzeń, do światła. Albo jeżeli za dużo byłeś z kolei, no bo wiadomo, ten księżyc tutaj jest pięknie pokazany, jest albo w pełni, tak, czyli w pełni rozkwicie, w pełni ujawniony, albo jest schowany za nowiem, czyli nie ma go, jest ciemno na niebie. Więc tu są tak jak gdyby dwie możliwości dla ciebie. Wybierzesz tą, która jest dla ciebie bardziej z tobą kompatybilna, która bardziej do ciebie przemawia. Albo wyjdź z cienia, albo wyjdź do światła, wyjdź do ludzi, do duchowych potrzeb, albo usuń się od zgiełku, tak? Usuń się, schowaj się od pośpiechu, od pracoholizmu. Może byłeś zbyt skoncentrowany na zewnętrznych celach, na produktywności albo na e, jakichś towarzyskich powiązaniach. Albo zbyt długo byłeś właśnie w swojej samotni.
Więc daj się jak gdyby sprowadzić naturalnemu cyklowi księżyca. Daj się, nie, <laughs> daj, poddaj się mu, o tak bym powiedziała. Wróć do życia, po prostu. Wróć do życia. Tutaj możesz mieć w tym czasie w lutym obniżony stan takiej radości, satysfakcji z życia, z dala od jakiegoś takiego nowoczesnego społeczeństwa, tak? Też jest ważne, żebyś się przyjrzał takim spychanym pod, albo chowanym pod dywan emocjom, uczuciom, albo części siebie, na które nie chciałeś po prostu zwracać uwagi, bo ci było szkoda czasu albo troszkę to zaniedbałeś, a temu trzeba się przyjrzeć i trzeba to czasami przytulić, tak? Dotrzeć do tej części siebie, trzeba do tego miejsca rozpadu dojść i zdać sobie z niego sprawę i go uleczyć. Więc tutaj w tej karcie właściwie jest no, taki dosyć szeroki przekaz. Dobrze, a zobaczmy, co jest w takim razie tutaj w tych dwóch kartach. Karta z tej samej gliny, no właśnie, tak jak gdyby to była kontynuacja tej karty wróć do życia, wróć do ludzi. Jesteście z tego samego gatunku, tak? Jesteście ulepieni z tej samej gliny, macie podobne problemy, podobne radości, jesteście tym samym rodzajem ludzkim, tym samym plemieniem, tą samą grupą. W związku z tym <clears throat> ważne jest dzielenie się, ważna jest współpraca, ważne jest współtworzenie z innymi. Hmm. Tu jest też taka potrzeba właśnie przynależności do grupy, do społeczeństwa, do ludzi o podobnych wartościach, rozumienie wyższości pojęcia my nad ja, tak? I to jest bardzo ważne w lutym dla ciebie, właśnie to pojęcie przynależności. Pora zaufać tym relacjom w grupie, pora, żeby nadszedł czas na rozwijanie się w społeczności, na odsłonięcie się przed, przed innymi, dzielenie się pomysłami, nadziejami, marzeniami. No, wróć do życia, wróć do ludzi, tu jest ewidentnie. Jeżeli chodzi o dobrowolne uwolnienie, karta czterdzieści dziewięć, to kluczem informacji dla Ciebie w tej energii jest poddanie się boskiemu planowi.
Uwolnienie się od przywiązania do formy. I zobaczcie, mamy tu takie piękne dmuchawce, które tworzą piękną formę, prawda? Przychodzi wiatr, rozwiewa te cudowne gwiazdeczki, one się gdzieś tam rozsiewają. I tu jest właśnie prośba, żebyś się uwolnił od takiej formy o myśleniu właściwie o tym, czego oczekiwałeś lub chciałeś, tak? Masz zostawić miejsce na fart, na szczęście, na łut szczęścia. Odpuść walkę, opuść gardę, opuść tarczę, przestań się bojować ze wszystkim, tak? I, i boksować. Przez chwilę skup się na innych sprawach. To nie oznacza rezygnacji jak gdyby ze swoich marzeń, tylko pozostawienia i ufności w to, że wszechświat po prostu pewne sprawy pozałatwia za ciebie. Tak jak będziesz chciał, ale jak będziesz cały czas cisnął i wyznaczał sobie po prostu te ważne standardy i, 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 i że to musi koniecznie nastąpić, to w tej energii wszechświata następuje tak zwana inercja, czyli jak gdyby jest siła zwrotna, dokładnie o tej samej sile. Ty bardzo chcesz, a wszechświat bardzo, bardzo nie chce wtedy, tak, ci pomóc. To są pewne prawa energetyczne, które no, działają w tym polu kwantowym i, i, i należałoby się temu um, zwrócić na to po prostu uwagę. No i też ważne jest, żeby sobie zdać sprawę, o czym tak naprawdę marzysz i do czego dążysz. Zweryfikować ten plan, zweryfikować ten cel, bo może coś w nim jest nie tak. Dlatego on się nie spełnia, bo nie jest dla ciebie, bo to nie jest twoje tak naprawdę. Wymyśliłeś sobie jakąś formę, wymyśliłeś sobie jakiś, mm, jakiś cel, który mm, albo był ci narzucony przez kogoś, albo zapatrzyłeś się w kogoś, albo w jakieś cele, które w ogóle nie są twoimi marzeniami tak naprawdę, tak? A jeśli nie, jeżeli włożyłeś jakąś pracę, jeżeli właściwie zdefiniowałeś swoje pragnienia i swoje marzenia, to już zrobiłeś wszystko ze swojej strony, to teraz odpuść i poczekaj, co wszechświat z tym zrobi, tak? Pamiętaj, że niecierpliwość niszczy fundamenty twojego zaufania do siły wyższej. Okej. Dobra, to w takim razie spójrzmy, co tutaj jeszcze niosą energie tarota dla Was.
Energia ogólna tego miesiąca. Może zrobię, żeby nam się tutaj więcej miejsca zrobiło. Rycerz Pentakli, czyli powoli, schematycznie idę do celu. Fajna energia, bardzo stabilna. E, idziesz według schematu, idziesz według planu, e, do celu. Wiesz, że go osiągniesz, wiesz, że czeka cię jeszcze trochę czasu, tak, do tego, żeby dotrzeć tam, gdzie sobie zamierzyłeś. No ale jesteś sobie wierny. Tu w przeszłości mieliśmy w tej linii czasowej taki moment, kiedy sobie odpoczywałeś, relaksowałeś się, poświęcałeś sobie czas i bardzo dobrze. Co masz w głowie? Masz siłę, moc, masz wszystko po, do, potrzebne do tego, aby osiągnąć swój cel. Otwarte serce, siłę lwa, e, spryt węża, mądrość węża w ogóle, tak? Bardzo elastyczne przystosowywanie się też do zmian. Piękna energia wzrostu, wzrostu sił witalnych, uzdrowienia, wzmocnienia. Siła woli tutaj ma ogromne znaczenie, tak? Wasza. Dobra, co mamy tu w podstawie na luty? Cesarzowa. No pięknie. Dwie, dwa piękne, wielkie arkana. Silna, mocna, pełna woli, wiary cesarzowa, która wie, kim jest, ma ogromne poczucie własnej wartości, czuje się bezpiecznie, komfortowo, stabilnie, uziemiona, pewna siebie. Wokół niej jest mnóstwo obfitości, mnóstwo, jak gdyby ona idzie z nurtem rzeki, która ją prowadzi. Ona się nie opiera, ona ufa, ona wierzy, ona pozostaje, pozostawia wiele aspektów właśnie górze, tak? Bo wie, że jest przez tą górę zaopiekowana. Tutaj mamy nad nią taką piękną gwiazdę, która ją jak gdyby ochrania czy opromienia. Piękna energia, naprawdę piękna energia w tym lutym tutaj dla Was jest. Dobrze. I pod spodem jeszcze koło fortuny a propos tej cesarzowej. Zobaczmy w najbliższej przyszłości, co tutaj do Was idzie. Zamknięcie jakichś spraw przeszłych. Myślę, że się odwrócicie już w końcu. Coś żeście tutaj uleczali, jakieś swoje serduszko. Coś było smutnego w, w niedalekiej przeszłości. I do przyszłości prawdopodobnie idzie pozostawienie tej przeszłości za sobą, tak? Tu jest um, możliwość wzrostu, możliwość spojrzenia w światło, wrócenie do światła, to o czym tu było, wróć do światła, wróć do życia, wróć do ludzi. E, Zresztą tutaj sobie jeszcze dopowiem tę kartę.
Tak, to już jest koniec twojego umęczenia, to jest koniec twojego cierpienia. Teraz sprawy ruszają do przodu. Tak, to wszystko zacznie teraz pięknie powracać do gry. Po prostu do gry. Wasza energia w tym czasie. Duma z siebie, kochani. Dziewięć pentakli. Dumny będziecie z tego, co robicie, czym się zajmujemy, do czego, do czego doszliście, co wypracowaliście. To jest wasz komfort, wasz dobrobyt, wasz dom, wszystkie sprawy, które dotyczą was. Bardzo taka energia em, nie na zewnątrz, tylko wszystko dla siebie, tak? Kupuję sobie coś fajnego, robię sobie niespodzianki, chcę się czuć dobrze sam ze sobą i w swoim świecie. Co z zewnątrz do was idzie? No właśnie, nowe, kochani, nowe. Kończycie stary cykl, kończycie właśnie tą ciemność, tą, to osamotnienie, ten moment uleczania, uzdrawiania i wracacie do gry z pełnią sił, z nowymi pomysłami, z nowym potencjałem, z naładowaną baterią, tak? Tu do Was z zewnątrz idą ogromne możliwości, albo wyjazdu też nawet za granicę, też tak może być, jakiejś podróży, może urlop, może, może po, po prostu zmiana miejsca, zmiana domu, zmiana miasta, kraju. Okej. Niespodzianka. No właśnie, coś tutaj miłego się wydarzy, co spowoduje, że Wam się buzia uśmiechnie, bo mamy siedem kielichów, czyli jedno z marzeń, które wyznaczyliście sobie, mm, wraca do Was potrojone, poczworzone, popią- popiątnione. <laughs> Mnóstwo możliwości, mnóstwo nowych wrażeń, nowych emocji, nowych cudowności. Będziecie fantazjować, marzyć, oddawać się temu. Piękny czas, który poświęcacie sobie, naprawdę sobie. Na co należałoby uważać w tym czasie? Trzy buławy. Myślę, żeby nie przegapić tego momentu, kochani, wskoczenia na tę falę, tak? Tutaj macie, że będą informacje do Was przychodzić, będą bardzo dużo wiadomości mailowych, będzie bardzo skumulowana komunikacja i to Wam pozwoli wyjść do nowego, to Wam pozwoli się otworzyć na świat, otworzyć na ludzi, otworzyć na nowe możliwości. To obiecuję właśnie trzy buławy. I, jeżeli, i to może być dla Was trudne, bo ja się zapytam, co dla Was może być trudne do przepracowania? To, że nagle się przed Wami otworzy możliwość wejścia w poszerzenia horyzontów, poszerzenia jak gdyby horyzontów Waszego działania, tak? To jest przekroczenie pewnych granic, pewnych barier, które mieliście do tej pory. To jest karta brama. I tu może być dla Was zaskoczeniem, że to się tak szybko wydarzy. Może ta zmiana, może właśnie ta zmiana miejsca, otwarcie się na coś nowego. Otwa- tu może być z tym dla Was jakiś kłopot związany. <laughs> E, Okej. Zobaczmy jeszcze energia końcowa. No właśnie, idziecie w nowe, kochani, z nową kartą czystą do zapisania. Pełni wiary, pełni mocy, pełni nadziei. Bardzo dużo tu jest wielkich arkan macie i to same takie bardzo silne, mocne. Jest siła, moc, jest cesarzowa, uziemiona, ugruntowana. Jest świat, który daje nowe możliwości, nowy wyjazd, nowe, nowy kontrakt, nowe wydarzenia w waszym życiu. I głupiec, który zapowiada, masz czystą kartkę do zapisania, masz drugą szansę, masz nowy cykl do otwarcia. Nie zmarnuj tego, wejdź w to, nie bój się, że, że możliwości masz tak dużo. Ciesz się z tego, wybierz sobie ten kielich i te marzenie lub ten zajęcie, które jest najbliższe twojemu sercu, które spełnia cię wewnętrznie, które rozpala twoje serce, tak? I dzięki temu te, ta brama tych trzech buław nie będzie dla ciebie aż tak, takim problemem. To nawet nie musi być problem, tylko może być naprawdę zaskoczenie po prostu. No i pójdziecie pionierską drogą, którą wyznaczyliście sobie już, zaplanowaliście to wcześniej. Zobaczcie, tutaj macie dwie buławy, a od wszechświata macie za chwilę wejdziecie w trzy buławy. Czyli to, co zaplanowaliście, szybko się przed wami otworzy. Trzeba będzie tą, tą, e, chwytać po prostu tą energię, budować swój świat e, jak cesarz, z tego chaosu, z nieładu, strukturalnie to wszystko poukładać. Może się z tym wiązać pewien kłopot, ale no, trzeba po prostu to zrobić, <laughs> bo, on, bo ten luty obiecuje nieprawdopodobne nagrody i niespodzianki. To, co trudne, kończy się za wami. Budujecie właśnie swój świat na zasadzie strukturalnym. Klocek do klocka. Z, uzyskujecie znowu po, z powrotem tą energię dawania i brania, równowagę, harmonię. Wychodzicie z, tej, z tych doświadczeń mądrzejsi, z wyższą świadomością, z lekkością serca, z radością duszy. Kochani, tego Wam życzę, spełnienia, żebyście poszli w tym kierunku, żebyście posłuchali tych wskazówek. Życzę Wam pięknego lutego i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.